Dożynkowy korowód rozpoczął gminne święto plonów w Mieścisku. Zabawa na miejscowym stadionie trwała jednak już od rana. Wieloletnią tradycją jest bowiem organizowanie wraz z dożynkami targów michałowskich. To już trzydziesta trzecia taka impreza, choć jej początków trzeba szukać w siedemnastym wieku.
Przywilej organizowania targów, a kiedyś jarmarków, został nadany przez króla Jana trzeciego Sobieskiego. I właśnie wtedy mieszkańcy Mieściska, a wtedy jeszcze osady, mogli organizować jarmarki i głównie handlowano tu stadami gęsi.
Choć przez lata zmienił się charakter imprezy i zawartość straganów, targi zawsze przyciągały tłumy pragnące dobrej zabawy, tradycyjnego jadła i jarmarcznej atmosfery.
Zaczęło to się moim festynem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy na tym stadionie e, walczyłem o laur Wielkopolskiego Wójta Burmistrza Roku i następne lata żeśmy powiedzieli, że to jest dobre miejsce, żeby wspólnie robić dożynki i targi michałowskie.
W dalszej części koncertu zobaczą Państwo Barbara Święto o Górnikach pamięta, tańce i przyśpiewki rozbarsko-bytomskie, Kujawiaka z Oberkiem oraz Koło Mego Stara, tańce i przyśpiewki z okolic Rzeszowa.
Każda epoka ma swoje tradycje. dwadzieścia lat temu zaprzyjaźnione z Mieściskiem gminy z Holandii i Niemiec pomagały mieszkańcom, organizując zbiórki odzieży. Czasy się zmieniły, a tradycja przetrwała.
Nasza gmina De Bilt, która leży koło Utrechtu. Od wielu lat przyjeżdżamy tutaj co roku na dożynki we wrześniu. Jednocześnie organizujemy rynki, zbieramy przez cały rok przeróżne zabawki, artykuły, odzież, lampy, tego rodzaju rzeczy i zawsze, prawda, wybieramy jakiś dobry cel, na który te pieniążki potem przeznaczamy.
Znacznie starsze są zwyczaje dożynkowe. Najważniejsza to przekazanie przez starostów gospodarzowi dożynek chleba upieczonego z tegorocznego ziarna. Wójt podzielił bochen sprawiedliwie. Były też wieńce przygotowane przez poszczególne sołectwa i obsypywanie ziarnem.
Aby wam się darzyło na dworze i w oborze, na polu bez konkolu, w świniarni i w cieplarni.
Obrzędy, pieśni i tańce ludowe przypomniały zespoły Sarbianie i Wielkopolanie.
Dożynki to jedno z najważniejszych wydarzeń dla rolników. Po ciężkich żniwach, bez względu na ich efekt, należy się odpoczynek i zabawa.
To jest podziękowanie, bo ważne jest dla rolnika, co rolnik zbierze ze swojej, swojej ziemi, co, co my tutaj przyniesiemy za dary, wszystko, czy z ogródka, czy z pola.
Po to, aby polski chleb mógł znaleźć się na każdym stole. Wyróżniamy Pana umiłowanie do ziemi oraz pielęgnowanie tradycji.
Bardzo dla nas jest ważne.
Niech nas
Plony były słabe w tym roku w związku z tą pogodą, niekorzystnymi warunkami klimatycznymi. No, dziękować jest za co. Sprzątnięte, wiadomo, wydajności nie było tak, jak powinno być, ale dzięki Bogu, jak to zawsze mówię.
O zabranie głosu proszę panią Jarosławę Gdaniec.
O oprawę artystyczną zadbały zespoły taneczne i wokalne działające przy Gminnym Ośrodku Kultury w Mieścisku. Gościnnie wystąpił młodzieżowy zespół Berries Band z partnerskiego miasta Scharnebeck.